Troszeczkę wcześniej dzisiaj zaczniemy, tam cztery czy pięć minutek wcześniej, że zaczniemy naszą lekcję. Dzień dobry jeszcze raz wszystkim. Czyli dzisiejszym tematem lekcji będzie temat chorób, znaczy się jak powiedzieć po angielsku, że jesteśmy chorzy, słowo choroba. Jak wiecie, wczoraj nie mogłam z Wami uczestniczyć w zajęciach, ponieważ no, nie czułam się do końca dobrze, także dla, dlatego przepraszam, ale niestety czasami jest tak, że choroba nie wybiera i czasami trzeba sobie odpuścić, żeby później wrócić i mieć więcej troszeczkę siły. Także dziękuję, że zrozumieliście, że nie było mnie wczoraj, że nie mogłam się z Wami uczyć. Mam nadzieję, że dzisiaj za to będziecie jeszcze ze zwiększoną siłą tutaj ze mną i będziecie wspólnie ze mną pracowali. Nauczymy się nowych zwrotów, nowych, nowych słówek. Także ja już sobie tutaj włączę prezentację. Pamiętajcie, komentujcie, dajcie znać, czy Wam się takie lekcje podobają, czy, czy takie lekcje są dla Was pomocne. Co więcej, czy te słówka, które Wam podaję, czy Wy stosujecie w codziennym życiu, czy słyszeliście je po raz pierwszy. Także pamiętamy o komentowaniu. Także ja, ja już teraz szybciutko pokazuję nam prezentację, czyli jak powiedzieć po angielsku chory. Pierwszy zwrot, który nam przychodzi na pewno na myśl, to jest słówko sick, sick, czyli chory, sick. Przykładowe zdanie to na przykład Robert is sick, but he won't go home, he said. Robert is sick, but he won't go home, he said. Pamiętajcie, że słówko sick również może oznaczać, że jest nam niedobrze, morning sickness, kobiety mówią, e, kiedy są w ciąży, że mają takie poranne mdłości. Także tutaj z tym słówkiem sick możemy troszeczkę być ostrożni. No i pamiętajcie też tutaj w Anglii y, słówko um, takie sick note, czyli takie zwolnienie od lekarza, byśmy powiedzieli L cztery w Polsce, sick note, czyli to są takie słówka, które się wiążą ze słówkiem sick. Kolejne słówko, które jest związane z chorobami, to weak. Właśnie ja wczoraj czułam się weak. Weak, czyli słaby, osłabiony. I am still very weak. I need to sleep more. I, uh, I am still very weak. I need to sleep more, czyli wciąż jestem słaby, słaba, muszę troszeczkę więcej spać. Ok, kolejne wyrażenie, które mam dla Was, to ill. Ill od słowa illness, tak jak sick, sickness, ill, illness, czyli to też jest chory. He feels ill, he's going to the doctor. He feels ill, he's going to the doctor. Czyli on jest chory i zamierza iść do lekarza.
Idzie do lekarza. He's going to the doctor. Kolejne wyrażenie, które dla Was dzisiaj przygotowałam, to in poor health albo in poor condition. In poor health albo in poor condition, czyli w złym stanie, w słabej kondycji zdrowotnej. W złym stanie, w słabej kondycji zdrowotnej, czyli in poor health. My father is in poor health, czyli mój ojciec, mój tata jest w złym stanie zdrowia. Dajcie znać w komentarzach, kochani, czy te wyrażenia, czy te zwroty znacie, czy są po raz pierwszy, po raz pierwszy je słyszycie. Dziękuję bardzo osobom, które udostępniają lekcje. Pamiętajcie, że dzięki temu też inni mogą się nauczyć języka angielskiego, gdy zobaczą nasze lekcje. Także to jest, to jest ważne, tak? Jako społeczność, jako angielski w trzy minuty, żebyśmy dzielili się z innymi. Skoro ja tworzę te lekcje, to niech chociaż dotrą do innych osób, które również by chciały się uczyć języka za, za darmo, języka angielskiego za darmo. Także bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy udostępniają, kochani moi. Ok, czyli in poor health. Kolejne wyrażenie, które mamy, to e, unhealthy. Unhealthy kojarzy nam się również z niezdrowym jedzeniem, tak? Czyli, ale to też może oznaczać chorowity, niezdrowy. Przykładowe zdanie. Eating sweets is unhealthy, czyli jedzenie słodyczy jest niezdrowe, mimo tego wszyscy je jemy. Um, czyli unhealthy, niezdrowy, ale również chorowity. Kolejne wyrażenie, które dla Was przygotowałam dzisiaj. Under the weather, under the weather, czyli y, tutaj też mamy chory, czuć się źle, źle się czuć, under the weather. I to właśnie ja czułam się wczoraj tak źle. Under the weather, czyli I feel under the weather. Can you make me some tea with a lemon, please? I feel under the weather. Can you make me some tea, hot tea with a lemon, please? Czyli czuję się źle. Czy możesz zrobić dla mnie herbatę, ciepłą herbatę z cytryną, proszę? To jest kolejne wyrażenie, które możecie używać zamiast słówka sick czy ill. Słówek sick czy ill. Kolejne wyrażenie down. Down tutaj bym bardziej powiedziała, że chodzi o ranny. Znalazłam takie tłumaczenie. Um, my, most of the, of the soldiers were down, they had no chance of winning. Most of the soldiers were down, they had no chance of winning, czyli że większość ich um, żołnierzy była ranna, nie mieli szansy wygrać. Ale też można powiedzieć, że I am down, jako że po prostu dzisiaj się słabo czuję, jest mi źle. I ostatnie wyrażenie na dzisiaj to diseased, diseased.
Czyli chory, na, często mówimy o organizmie, o organie w naszym ciele i na przykład mam takie zdanie. A team of doctors worked for over sixteen hours to replace the baby's diseased heart. A team of doctors worked for over sixteen hours to replace the baby's diseased heart, czyli grupa lekarzy pracowała ponad szesnaście godzin, żeby wymienić chore serce dzidziusia. Także to też jest fajne wyrażenie. Disease to też jako choroba. It is a serious disease. Także pamiętajcie, jeżeli mówimy o chorobach, to są takie słówka, które często się właśnie pojawiają, czyli ill, unhealthy, sick, weak, down, in poor health, diseased, under the weather, ill. Jeżeli, nie, jeżeli się powtórzyłam, to przepraszam. Dobrze, czyli jutro widzimy się około godziny siedemnastej dwadzieścia angielskiego czasu, osiemnastej dwadzieścia polskiego czasu. Jeżeli coś by mi się stało, to oczywiście Was poinformuję, jeżeli bym się czuła nadal niezbyt dobrze. Także zrozumcie tą sytuację. Bardzo dziękuję, że jesteście. Dziękuję wszystkim za, za wiadomości, że życzycie mi dużo zdrowia. To jest bardzo miłe dla mnie, bo pamiętajcie, że tworzę te lekcje dla Was i fajnie mi się z Wami spędza czas i było mi naprawdę przykro, że musiałam naszą lekcję odwołać. Mam nadzieję, że i, i już dzisiaj, i jutro będę czuła się dużo, dużo lepiej i będę przygotowywać kolejne tematy dla Was. Co tu jeszcze? Zdrówka, Kasiu, dziękujemy. Bardzo kochana, dziękuję Ci. Fajnie, fajnie. Cieszę się, że jesteście i że się wspólnie ze mną uczycie. Także pamiętajcie, przypominajcie, że mamy lekcje codziennie, mini, mini, mini lekcje od poniedziałku do piątku. Pamiętajcie, żeby sprawdzać rozkład jazdy, o których godzinach są nasze lekcje live, bo one się zmieniają niestety, nie jestem w stanie jeszcze ustawić tak godzin, żeby były zawsze o tej samej godzinie. Jeżeli ktoś jeszcze nie dołączył, zapraszam do grupy na Facebooku Angielski w trzy minuty. Jeżeli ktoś jeszcze nie polubił mojego fanpage'a, to serdecznie Was zapraszam, Katarzyna Skwarek, Angielski w trzy minuty. Pamiętajcie też, że mam swojego Instagrama Angielski w trzy minuty i tam zamieszczam te wszystkie prezentacje, te wszystkie grafiki, które tworzę w czasie lekcji. Jak również wszystkie lekcje zapisuję na YouTubie, także też jeżeli ktoś jeszcze tam nie był, to serdecznie Was zapraszam do oglądania tych lekcji, które już były wcześniej, do oczywiście komentowania, czy Wam się podoba, jeżeli tak, to dlaczego, bo jest to na pewno dla mnie jako nauczyciela bardzo, bardzo pomocne. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj.
Mam nadzieję, że spotkamy się i jutro i Wy wytrwacie w swoim postanowieniu noworocznym, żeby, żeby się uczyć języka angielskiego codziennie, nie tylko od święta. Także trzymajcie się, buziaczki, do zobaczenia jutro. Pa, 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 pa.